Czołem, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i tak przyszło mi do głowy, bo mm, y, robiłem reinstall Windowsa i muszę ponownie włączyć y, y, narzędzia do oznaczania w Warhammerze, jeżeli chcę nagrywać powtórki. Więc przyszło mi po prostu do głowy, że zwyczajnie nagram, jak to się robi. E, Znalazłem taki tutorial i to chyba działa, to stosowałem poprzednio, więc sprawdzimy, czy to będzie oczywiście działało, zobaczymy. No i przy okazji dowiecie się, jak to ewentualnie uruchomić, bo już parę osób mnie o to pytało, więc zaczynamy. Pierwsza sprawa, musicie znaleźć odpowiedni folder, czyli tutaj, gdzie jest zainstalowany Warhammer. Ja mam to na komputer C, użytkownicy, no moja nazwa komputera, AppData, roaming, D, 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 dobra, nie mniejsza z tym, no C A, Warhammer dwa, scripts, no i macie później ten, ten plik, który trzeba edytować. Istotna sprawa to jest to, jeżeli klikniecie sobie nazwę własnego komputera, to to AppData wam się nie pojawi. Zapewne wam się nie pojawi. Co to jest? Nie, mniejsza z tym. AppData zapewne wam się nie pojawi. Musicie sobie odblokować widoczność wszystkich folderów. Tego nie będę pokazywał, folderów ukrytych w sensie. Tego nie będę pokazywał, po prostu wklepujecie sobie w Google'a, jak ujawnić foldery ukryte, czy coś w tym stylu i po prostu znajdziecie dla swojego Windowsa, jak to zrobić, więc no nie będę, nie muszę tego wyjaśniać. Nie jest to jakaś wielka filozofia. Eee, Co dalej? Musimy otworzyć sobie w notatniku to, co znajdziemy. No jeszcze raz wejdziemy, tu jest Creative Assembly. Eee, Wchodzimy tutaj, scripts i otwieramy to w notatniku. Ok. Nie wygląda to zbyt przyjaźnie. Musimy znaleźć, yy, naciśnij kontrol F i, yy, i odszukaj słowo tele. Ok. kontrol F, tele. Znajdź. Znalazło. U I e, telestration always on false. Ok. Zobaczmy, co dalej. Aha, trzeba znaleźć tą linię. Znaleźliśmy ją, oczywiście. Mm. Zmień linię z false na true. Tylko którą mamy zmienić? O to chyba, bo to jest podkreślone, więc chyba to. A, tak, podkreśloną, no właśnie, zgadza się. Mm, czyli, yy, czekajcie, znajdź następne. Ok, tu jest to false, zmieniamy na true.
Ok. Zmieniliśmy. E, Zapisz w tej samej lokacji, czyli zamykamy, zapisz i powinno działać. Odpalimy Warhammera, zobaczymy. Proszę bardzo, jesteśmy w bitwie. To starcie będzie nagrane wkrótce albo już zostało wrzucone, nie jestem pewien. Tak czy inaczej, wszystko działa. Mamy, są znaczniki, wszystko działa elegancko, możemy sobie zaznaczać, możemy sobie nawet zamazać Wurzaga, jeżeli chcemy, żeby go nie było widać, bo jest brzydkim zielonym orkiem. Olbrzyma raczej nie zamażemy, bo on jest duży, ale Wurzaga praktycznie zamazaliśmy, więc no poradnik jeszcze jak usunąć Wurzaga. Mm, dobra, mniejsza z tym, nie brnijmy w to dalej. E, działa, wszystko działa elegancko, także y, wrzucę link do tych y, informacji, do tej strony, gdzie jest napisane po kolei, co trzeba zrobić. Wrzucę ten link y, w opisie, jeżeli nie będzie w opisie, to przypomnijcie się w komentarzach, ja wrzucę do komentarzy, bo przy renderowaniu ja dużo renderuję tych filmów i czasami zwyczajnie zapomnę. No to normalna sprawa. Tyle z mojej strony, do zobaczenia, czołem.